Jeden z naszych kursantów, Mateusz, miał wcześniej lekcje w jakiejś szkole językowej. Uczęszczał na zajęcia przez 6 miesięcy, dwa razy w tygodniu po 60 minut. Między spotkaniami oczywiście praca własna, która zajmowała kilka godzin w tygodniu. Po tych 6 miesiącach nie miał niemal żadnych efektów, mimo tego, że jego koleżanka z grupy jakiś postęp miała. Myślisz sobie, że może jest mniej zdolny, skoro nie ma efektów. Mniej inteligentny. Ta sama szkoła, ta sama metodyka, efektów niemal brak. Z drugiej strony mamy kursanta, który do nas trafił jakiś czas temu. Był mniej więcej na poziomie B1. Po 4-5 miesiącach wszedł na poziom wyżej, z poziomu B1 na poziom B2. Niesamowity postęp. Z czego to może wynikać? Ponownie zdolności, talent. To jest właśnie coś, o czym najczęściej ludzie mówią. Talent, zdolności językowe, a to nie jest główny problem i na pewno nie było w przypadku tych dwóch naszych kursantów. Problemem był brak motywacji, czyli chęć do nauki.